Siema, z tej strony Bober, witam was serdecznie na moim kanale. Dziś jest dzień... No dzień, zabrakło mi słowa, dzień w Minecrafcie jest tak. Jestem z moim kolegą Lunim i muszę wam pokazać coś, czego się nie spodziewaliście pewnie. Nasz wspólny serwer, który budujemy od końca sierpnia.
Prawda.
Możesz się przywitać, bo jeszcze nie było przywitania żadnego.
Nie ma.
No, więc dzisiaj chcemy was, widzów moich, oprowadzić.
A czyli spoko.
Tutaj, o, może zaczniemy. Tak moja chałupa wygląda, to jest moje. Tu mamy, no, taki pomniczek każdej zbroi jakby.
Jaki?
O. Co?
Mine.
<clears throat>
I to nieważne, ja co się dołożyłem.
No, dołożył się z nederytem, bo on jest bogatszy z nederytem, ja jestem biedny w nederycie.
O wiele.
Jedynie co mam to zbroję i miecz. W sensie, no, bo miałem więcej nederytowych rzeczy, ale Bobercio zginął sobie. I stracił troszkę. Więc, Jezu, jakie lagi, czekaj.
No.
O, zmniejszymy sobie do 60. Dobra, może lepiej będzie? A, bo tu jest ta, bo mamy elektrownię taką zrobiliśmy i są te ogniska i one lagują mi.
No.
No, 20 FPS-ów, sorry za jakość. Tak wygląda.
<laughs> To trzeba dokończyć jeszcze chodnik, bo to jest zepsuty.
Dobra, tak wygląda.
Tu galeria.
Jezu, jakie lagi.
Co to jest za deal?
Tak wygląda elektrownia, nawet spoczko wyszła. Tutaj są dwie wieże. A to, ej, co to jest? Dobra, bo tu jakieś nowe budowle powstają i ja nie jestem jeszcze, nie wiem, o co chodzi. Bo tu za koło Axlota.
Nowe.
A właśnie, Axlot to jest dom Luniego.
To jest Tesco się zaczyna.
O,
Tesco się zaczyna budować.
co to jest? A, Tesco, no właśnie.
Tesco będzie, ale na razie napisu tu jeszcze nic nie ma, nawet dach nie jest dokończony, dlatego potrzebuję jeszcze betonu czarnego trochę.
Bo my tutaj się widzicie, bawimy. Tu mamy na przykład sklep Lidl. Takie miasto sobie budujemy.
Fajny znak jest tylko bardziej.
Trochę miasto, trochę taka wyobraźnia.
Wiesz.
Różnie. Tu na przykład o, jest żabka w bloku. Żabka, o.
No to jest spoko. A czyli chociaż i tam nie ma.
Jak nieraz. O, tu są bloczki jakieś. A właśnie, tu jest na przykład taki scena jakby. Na przykład tu koncerty są dla beki sobie tam. Coś wygłupiamy się, nie? Tu jest telebim, tu głośnik, głośnik, telebim, scena, tu jakieś oświetlenie jest z glowstone'a.
No. Ty! Zobacz, co znalazłem.
Co znalazłeś?
Zobacz sobie do tego shulkera. Wróć na scenę. To jest miecz czyjś.
Jaki?
Nederytowy, Max. Czyj to jest?
Mój! Dobra.
Zgubiłeś?
A jak tu...
Zawsze gubisz.
Cicho. Który jest lepszy? A ja nie chcę odrzutu. Dobra, ten.
No to...
To daj tam ten słabszy.
Nie, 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 nie. Dobra, tu jest Lil.
Bo gdyby nie ja, to byś go nie znalazł, no to ja bym sobie go przywłaszczył. Co to jest?
No dobra, dobra, dobra.
O! To boisko jest niedawno robione właśnie.
Właśnie, najnowsza budowla, czyli może o tak.
Wejść na boisko. O, no to pięknie wygląda, tylko że trybuny są.
O, patrzcie, jaki stadionik był budowany. Dzisiaj skończony był. Bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo betonu poszło.
Połowa tego auto jarał. Nie ma taka reszty Bober.
Potężna ilość.
Gdzie ty?
I właśnie, tu na tym serwerze jest zasada. Nikt nie ma admina, więc jakby nie możemy nic zrobić. Jedynie ja mam dostęp do tego, no włącz, wyłącz serwer i tak dalej.
Whitelist B.
No whitelista i tak dalej. Tu nasze rzeczy są. Czarny cement i tak dalej.
Znaczy to jeszcze z budowy zostało.
Tu jeszcze jest trochę do dokończenia, jakieś, nie wiem, drzewka posadzić, właśnie jakieś wejście fajne zrobić, bo takie beznadziejne jest.
O, to w ogóle... Au! No to fajne drzewka, jak mi powiedzieć.
I teraz chodź, może twojego akslota pokażemy od wewnątrz.
Od środka? O. W pewnym sensie niegotowy, nieskończony tak oficjalnie, bo jest co chwilę coś budowane.
Co jest?
Ale jeszcze starsza baza była piękna wręcz.
Ło, Jezu, kiedy ja tu byłem? Ale te beacony te lagują mi. Dobra, tak to wygląda.
Dobra, trudno.
Tu jest ten portal, beacon, enchant, farma lawy z tego co widzę. O, tutaj są pszenica, marchewki.
No, farma lata się przydaje do pieca. Ale mam dużo tych węgla, że nie potrzebuję ich. Ale w razie czego. Ło.
Co tu jeszcze? Pszczółki ma. O, tu aksloty ma w akwarium.
Akwarium jest.
Tylko czekaj.
Ale będzie trzeba ich rozmnażać.
Nie widać szyb, bo ja mam...
Kurde, musiałem się powiedzieć.
O, chyba tak będzie lepiej. O, teraz widać szyby.
Ło, co ja driftuję po wodzie. Ło, pa! Czekaj.
O, tak to wygląda, może lepiej? Tak, chyba lepiej nawet wygląda. Dobra, chodź, pokażemy dalszą część. Za stadionem może teraz. Albo nie!
Ja bym musiał jeszcze ci jeden sekret pokazać. A, tu jeszcze są wyspy takie, jak się podleci do góry. Wieżowce jakieś.
No to wieżowce pokazywałem. Właśnie, o tu na przykład jest skin Bobercia. Patrz, patrzcie, jaki piękny.
Ja swojego nie robię, bo mój już jest jako baza.
No ten brzuszek trochę nie pasuje.
<laughs> Tylko że w innej formie.
Brzuszek trochę nie pasuje, ale bywa. Basenik mamy, właśnie KFC na przykład.
Jak przyszły.
Więzienie takie trochę, no w centrum miasta, że tak powiem, więzienie. Tu mamy farmę słodkich jagód, jakiś bloczek, żabencja oczywiście. Tu mój stary domek, trochę przerobiony.
Bloczek ten jeden akurat jest tak poprawiony, że on wygląda bardzo realistycznie, bo tu nie ma okien jako klatka.
Tu,
I chodź zobacz w tym bloku.
czekaj, tu mamy park jeszcze.
Tylko
O, tam jest na przykład market Bobra, by, widzicie.
to jest w ogóle ten szalker, co zostawiłem z tymi łóżkami.
O, lodowisko, wieżowie. O, właśnie, to jest jeden z pierwszych wieżowców. Chyba pierwszy. Tu jest biedronka, ale taka nieudana biedronka. O, tu mamy skocznię narciarską, możemy skakać na łódkach i tak dalej.
W ogóle nie wygląda jak biedronka.
Tam jest tor do jeżdżenia na łódkach. Co tu było? No to taki kalendarz sobie robiliśmy, prezenty na 24 grudnia.
No to było akurat przepiane, bo nie wiem, czy ci się podobał ten prezent za 24 grudnia, ale był bardzo jakby, że Ty mi dałeś free, można tak powiedzieć, że free, no bo to przecież kalendarz, ale ja przecież też dużo traciłem, bo ja mu dawałem dużo nederytu, jakieś tam diamenty, tam na początku też potki były.
No akurat z nederytem to się postarałeś. Dobra, tu mamy bambuski.
Ale co z nederytem? Elytra nie jest warta tyle, no ale dobra, ja tam ci dobry, bardzo dobry kilo przyrządziłem.
Tu jest nowa...
Chociaż ten był taki zapasowy i go zrobiłem po prostu na nederytowy.
No kilo.
I nie wiem, czy do teraz go używasz, czy zginąłeś już z nim.
Właśnie. Właśnie, zaraz wam pokażę, jakie rzeczy, bogactwa mamy i tak dalej. Tu są, no tu bloki budujemy, takie nowoczesne osiedle.
Ale to trzeba będzie dokończyć, bo to zaczęło już robione z tydzień na pewno i się nie
Jeszcze nie jest skończone, bo funduszy zabrakło i czasu trochę też zabrakło. Trzcinę mamy, bo tu dawniej nic nie było.
skończy. Ja tam przeważnie mogę grać, ale o kurde, creeper tu wybuchł, to jest.
Co tu jest? A, tu jest... O właśnie, metro, zapomniałem o metrze. Tu jest mój pierwszy domek. A to nie ma co pokazywać, bo to bieda była, jeszcze żelazne itemy.
O, przy metrze jest dziura, w którym był pierwszy domek.
A to taki pierwszy magazyn.
To było twój taktyczny, że pierwsze co zbudowałeś to był ten domek i dziura w dół, nie wiem dlaczego.
Dobra, może tak.
Tu metr to w ogóle nikt nie używa tego, ale warto było budowy, bo przynajmniej wiadomo, że to nie jest nic ten...
O. Niu.
O, stary dom.
Czekaj, tu jest biedra, no to lecę to sobie tędy do mojego domku, o, tu wybuch.
Pokazujemy tamtą wioskę, Bober.
No nie, na razie. Znaczy, bo jeszcze mamy wioskę, ale ona jest w trakcie przebudowań i... A tu jest taka dziura.
Może była tam normalna wioska, a teraz powstaje co innego.
Dobra, cicho, cicho. Tu jest dziura, bo no stoł nakopaliśmy tam na coś. A tu hejst chyba był dawniej. No beacon był jakby dawniej tu blisko. Tu jest kawiarnia. O właśnie, tu możemy wyjść w sumie. Idź tu koło... No dobra, właśnie.
Co?
No dobrze. Teraz chodź pokaż.
Po mojej starej bazy?
O, tu jest kolejny axlot. To możecie się domyślić, że to był pierwszy, drugi dom Luniego właśnie, bo ma skin axlota, nie?
Tylko że to nie był ten, tylko bardziej sklep.
Chodź tu pokaż. Chodź tu przy wejście. O, stodoła w ogóle tu jest, stodoła.
Nie wiedziałeś w ogóle o tym.
<clears throat> No nie,
To akurat spoko wyszła, tylko że w takim miejscu, że już jej nie używamy i ja bym rozwalił tą górkę i zmienił po prostu to, no jak takie wieś, bo ta część tutaj to będzie wieś i tam właśnie, bo trzeba bibliotekę pokazać. Budowałem to kiedyś i teraz jest to taka farma, że ja bym musiał to rozwalić po prostu.
no tu świnki, krówki i tak dalej są, nie są jeszcze tak do końca rozmnożone.
To właśnie zaczął robić, nie wiem dlaczego, bo zresztą przeniósł.
No bo nie było w tej wiosce.
Nara, potrzebujesz drewna i węgla, to ci rzucę, bo nie potrzebuję, bo wykopałem przez przypadek.
Dobra, chodź teraz pokaż jakby swoją pierwszą bazę. I właśnie, możecie ocenić, która baza lepsza była.
O!
W komentarzach napiszcie.
Ale to nie była to pierwsza.
Czy, no druga, no Jezu się czepia tam.
Ale ona jest już rozwalona trochę od środka, ale można tak...
No dobra. Tu było takie wejście, mechanizm i tak właśnie wygląda.
Tylko że oczywiście Bober to psuł. Tu były zawsze farma trzciny, ale rozebrana już. Tu pszczoły, tam gdzie ja jestem.
Tak wygląda ta baza jakaś.
Magazyn.
No trochę jest już zniszczona, bo no, już z miesiąc nie mieszkasz tu jakby, nie?
Farma tu balony itp. Nether.
Tu był enchanting table, ale musiałem go rozwalić.
Tu był magazyn. No trochę się zmieniło.
Żeby jakiś tam, bo nie wiem, zero książek miałem najpierw.
I ocencie, czy tamten axolotl, co wcześniej pokazywałem, czy ten, gdzie lepiej.
Byłeś na dole?
Byłem. Chodź.
A wyżej?
Tu jakieś działeczki są, domeczki takie.
W ogóle muszę Nika przeprowadzić.
Co?
O, tu są małe farmy. To była spoko baza. Czekaj, daj wyjść.
Co tu jeszcze ci mogę pokazać?
Mogę ci pokazać tajną bazę, nie bazę, tajny projekt, którego nie mogę ci nie pokazywać, ale chciałem ci zrobić niespodziankę.
Na razie nie, nie w tym odcinku. Nie w tym, albo zaraz.
Robić ci teraz, czy zrobić ci później niespodziankę?
Zaraz, później. Tu są takie hangary, też się bawiliśmy.
Teraz?
No mówię później. Jakieś rzeczy sobie tu wkładaliśmy i tak dalej.
No dobra.
Tak dla zabawy, nie? Co tu jeszcze jest?
No.
A, tu jest tunel taki wysypisko śmieci. A, no dobra. Tu jest taki tunel kopany do tej wioski, ale wioskę w innym odcinku wam pokażę, bo jest w trakcie przebudowy.
Stare już jak cholera to jest To będzie budowa, przebudowa.
Przebudowa wioski będzie.
Dobra, jednak zdecydowałem, że muszę ci pokazać plany, a później ci pokażę końcowy.
Tu kolejne metro. No gdzie to jest?
Bo to... Dobra, chodź tam pod nether koło twojej pierwszej, tej jedna z pierwszych baz. Tu. Wyjdź do netheru. I będzie, musisz to jest trochę daleko.
Aż się...
Ale nie wiem, czy portal nas dobrze przekieruje. Chodź. Tu, za mną.
No lecę.
Tu jest portal. Przeczytaj.
No Miły zameczek. Dobra. Ja nie wiem, bo to pierwszy raz idę, widzowie.
Plany będą. Znaczy...
Nie to, że ja coś wiem. To jest moje... Oj, oj, oj.
O Jezu, Jezu, Jezu. Nie, nie wiem właśnie, bo... I to jest ta wioska.
Co to za wioska?
To jest tam, stamtąd ten była twoja, tamta wioska, którą pokażesz na innym.
A to jest tak o pustyni, nie? To jest tak o pustyni.
Ta, no ta później, co się leci dalej, od tej, wiesz, sobie to jest teraz przebudowie. I ja mam właśnie takie plany na razie, ale jeszcze nie realizowane.
Jakie?
Zrobić tu zamek taki, wiesz, że parę domków rozwalić i tu będzie taki zamek wielki.
Ile tu mobów?
Mniej więcej wielkość stadionu będzie to. Tylko że ze stone'a, a stone'a akurat mam dużo, a tym bardziej dirta. No bo było kopane na stadion, dziury były też te zalepiane, no wiecie, wyrównanie terenu itp.
No nie wiem. Nie mam nic przeciwko, możesz budować.
To na pewno bym musiał coś budować kiedyś, no bo wiesz, w pewnym sensie tu w tą stronę się w ogóle nie kierujemy, tu właśnie są te wioski, czyli w tą stronę w ogóle się nie budujemy, bo budujemy się tam w stronę stadionu, od tam mojej pierwszej tej bazy, co przed chwilą pokazaliśmy.
Oj, oj, oj. Dobra. O, może ten. End?
Co?
O kurde, ja bym zdechł prawie.
<laughs> Co?
End pokazujemy?
Ja ci knoknąłem, bo chciałem go zabić i się skrakała, ten creeper wybuchł.
Chodź, end pokażemy.
Dobra, wracamy. Jeszcze jak wejść.
No to ja ten lecę do portalu.
O nie! Skąd zombie?
Ile tu portali jest?
Dobra, to może teraz coś pobudujemy, jak już po prawie wszystko przedstawili, zależy, czy end chcecie.
Znaczy, zaraz, najpierw jeszcze...
Może end będzie wyprawa do endu, bo...
Dzisiaj... No właśnie pokażę wam end, ale dzisiaj raczej w odcinku nie będziemy nic budować, tylko no oprowadzam.
Panem.
Tu jest dziura do endu, nawet blisko, nie? Blisko się osiedliliśmy. O Jezu, ja bym zdech. Dobra. I co teraz?
Tam oprowadza, ja spróbuję ogarnąć to Tesco.
No tu jest normalnie end. I tu mamy ekspiarkę wybudowaną przez Luniego. Jest, no nie wiem. No już chyba nederytowe itemy miałeś, nie?
Ja już na pewno miałem. No, a ci powiem, no, o życie
O właśnie, takie rzeczy mam. To są moje ubrania, bo ja nie mam czapki. No, zobacz, ma fajne kryształy z netherową gwiazdę, bed.
Nie obraź się, jak pożyczyłem dwa staki czarnego betonu.
Dobra. Taka zbrojka była budowana.
Niestety muszę, no bo to Tesco trzeba skończyć, a ja nie mam tego betonu.
O, łopata, siekiera, kilofik, mieczyk. No i tak to wygląda. To jest taka zapasowe itemy są, że tak powiem. No i no, ekspereczka jak ekspereczka. W ogóle śmieszne jest to,
O jest! Ile tych fantomów wlatuje na nas. O.
co byśmy mieli dzisiaj pobudować, jeżeli już? Bo coś tam mówiłeś, co byś chciał budować?
Nie, że to Tesco, pożyczyłem te dwa staki betonu, bo Tesco buduje.
No dobra, to ja idę zobaczyć tam, jak ci idzie budowa. O, tu są te.
Znaczy, no ja muszę skopać przecież cement na beton.
Jak to się nazywa? Co to jest? Kakao, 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 kakao.
Co? Kakao.
Dobra, to mi niepotrzebne, śmieć, śmieć, widzieć, a to jest cenne.
Ja bym tak kakao rozwalił, bo ja mam jedną farmę i mogę ci dawać to kakao.
Dobra, to rób tam co chcesz, ja idę pokażę wam zawartość moich skrzynek. I no, co jest? Trochę lagi są.
No ich nie za bardzo pokazuj. Jakby nie, że coś tam niby ukrywam, ale po prostu to jest skana bobra i żebym tam w skrzynkach.
Czekaj, czekaj, patrz, patrz, patrz. Co się dzieje? O.
Można nawet pokazać, ale mam dużo shulkerów, będę częściej i tam jest większy kakao.
No to tak, tu są, dobra. Rób tam co chcesz. Tu są moje zbroje, no takie i ty. To jest trochę cenne, naprawę sobie nakładamy na te zbrojki. No są, no takie zbrojeczki zapasowe, jak tam coś się widzicie. Tu, no nawet niektóre, o to jest na przykład, czekaj, to jest akurat dobra zbrojka, no taka średnia.
Mam pytanie, Bober.
Tu jest trochę nederytowa, bo była nederytowa, ale niestety straciłem parę rzeczy i musiałem sobie ten. Mieczyk jest taki, ale niestety go nie chcę, bo ma naprawę, a naprawy na mieczu nie lubię. Drugi mieczyk jest taki, o widzicie, miałem nederytowe itemy miałem, tylko są łopata ze szczęściem jest, a ja nie chcę szczęścia, bo żwir zbierałem do cementu, do cementu i jedwabny dotyk mam.
Ja chętnie kupię, ale już nie potrzebuję, mam 6 mieczy. 7 razy.
O właśnie, o takie itemki mam.
No nieszczęście się ci przyda, bo w villagerach można sprzedawać, których mamy w tamtej wiosce, które pokażę w innym odcinku.
Tu mam łuki takie. Obecnie mam, no chyba to jest to samo, nie wiem.
Dircik, cegły, bruk, proch, deski, drewno, trawy, gówno, fajerwerki, no takie, a właśnie, długość lotu 3, to jakieś bloczki, barwniczki, betony, szkło, kwarc, kości, to też. Aha, i tu jeszcze moje rzeczy są. No, a właśnie, bo się pewnie dziwicie, czego tyle żelaza mam. Bo mamy farmę żelaza jakby. To ja tam już pokażę. Tam polecę, nie?
A teraz? Nie, bo wtedy wioska się ujawni.
Nie ujawni się.
To w kolejnym odcinku może.
Nie, no teraz już pokażę. A może możliwe, że kawałek możliwe, że kawałek wioski zobaczycie.
Teraz? No to już tą wioskę byś pokazał, albo nie, bo można było.
Możliwe. No tak wygląda farma żelaza.
Ale lecę tak, żeby nie było, bo to będziesz chyba tam budował w następnym odcinku.
Dobra, trochę pokazało się wioski. No to tu mamy villagerki. O właśnie, nawet tory widzicie, że nie było oszukane czy coś. No i to działa głównie nocą, na razie jest dzień, to ja nie pokażę. Tutaj zombiak jest, villagerki, golem się respi, tutaj gdzieś około.
Głównie te zrobione z kreatywy nie działają głównie.
Spływa tam, ginie od lawy i wpada, o i na przykład tyle, 12 żelaza jest. I biorę sobie. Dobra, tamtego wam nie pokażę, bo trochę... Co to? A, ten koń rzadki.
No i odcinek musi zostać.
Tak, bo tam jeszcze, no widzieliście, na wejście było trochę zniszczone, no i takie tam. Dobra, ja lecę tam pod Tesco i się pożegnamy w tym filmie już.
A jeszcze jedno ważne pytanie jest, dotyczące jednego odcinka z tą wioską.
A to Tesco nie powinno być większe, bo Tesco markety to zawsze takie duże były, nie?
No duże, duże, ale budulce, dobra, budulca to ja miałem. Ale wiesz, no to miejsce też nie jest za dobre. No to, a ja tu chciałbym jeszcze inne rzeczy pobudować, typu o jakieś obi czy coś bym tu zrobił.
Obi? No bo widzicie, to takie sklepy popularne na przykład, tam widzieliście, o Lidl jest, nie?
No, mogłoby się...
I tak dalej. Dobra, chodź, pożegnamy się chyba.
Czyli obi to nie jest aż tak popularne, ale na przykład, o Jezu, tej nazwy nie będę wymawiał, bo zaraz będzie błąd.
No czego? Jaka nazwa?
Wiesz, te... To jest?
No, no.
Tylko się pomylę na stówę, ja nie umiem tej wymawiać.
Ten, zielony ten sklep, ten.
No, <laughs> to jest masakra.
Liro, no wiem.
Zaraz wyjdź, bo zaraz się postawię na razie.
Chodź się pożegnamy przy filmie, bo już kończymy.
O, to tylko dokończę ta deska, żeby było, że...
O, patrzcie na pięknego bobra. O, jeszcze te spodnie. O, machu, machu, macham do was. Na pożegnanie.
Where?
Machu, machu, machu. Chodź, ty też pomachasz. O, on ma czapkę Axlota i machamy. Papa.
<laughs> Ten hejsik dwójka.
<laughs> Jak to wygląda?
Pa.